Siema, jestem Oski pięć cztery cztery i witam w mojej serii Kwadratowy Świat. Siema, jestem Oski pięć trzy cztery, witam w kolejnym odcinku z serii Minecraft Kwadratowy Świat. W dzisiejszym odcinku niestety nic nie zbudujemy, ponieważ skończyły mi się pomysły na budowlę. E, w dzisiejszym odcinku, jeszcze tylko raz ja zrobię. W dzisiejszym odcinku y, tylko wykopiemy sobie diaksy, pokażę wam różne zmiany i ogólnie porozmawiamy. E, dobra, to na chwili obecnej idziemy do jaskini, bo muszę wam coś pokazać, a konkretnie pokazać i wykopać. E, znalazłem dosyć sporo diaksów, ponad pół staka, bo liczyłem je. E, I chciałbym w dzisiejszym odcinku po prostu sobie je wykopać. I zostawiłem na, je na odcinek, żeby nie było, że sobie narespiłem. The fuck, slime się zrespiły, wow. Tak, zostawiłem sobie... O! I tu właśnie w tym samym miejscu jest creeper, w którym mi wybuchł. Nie zniszcz mi diaksów, koleś, bo jak mi zniszczysz diaksy, to ja cię zniszczę. E, tu są diaksy numer jeden, właśnie wybuchł mi wtedy creeper. I odkrył mi je, bo rozkopał mi e, redstone. Ja wykopałem ten redstone i wydobyłem diamenty. Zdobyłem diamenty i mam dwudziesty piąty level, tak. Mm, bo jeszcze coś innego wam pokażę. Na chwilę sobie moby włączymy. Tam slime niech sobie, później ten. E, tu są drugie diamenty. Tak, mój ulepszony kill off. Już mamy osiem. E, tak, tu są drugie. I po drugiej stronie będzie ich sporo. E, nie, tędy sobie pójdziemy. Troszeczkę siedziałem gdzieś dwie godzinki, dwie i pół w jaskini i tak mi się jakoś napodziały. To są następne. Tak. Po prostu w prawo się kopnąłem, tak, o. Tak po prostu. W ogóle myśląc, że nic nie znajdę, jak zwykle zresztą. A tu bum, diaksy. Niespodziewajka. I tu dalej będzie tak samo. Po lewej stronie. Jakoś było, słyszałem moba, to chciałem się kopać, a tu nagle po lewej stronie, yy, po lewej stronie były diaksy. No i no, już mam dwudziesty szósty level. Jeszcze tutaj. Yy, tutaj to fajnie w ogóle znalazłem, bo tu jeszcze przy diaksach jest złoto i węgiel. Więc w ogóle super. I złoto jeszcze. Dosyć, że węgiel to jeszcze złoto. Ale to nie jedyny taki przypadek, który wam, wam pokażę w tym odcinku.
Yy, dobra. dwudziesty siódmy level. <laughs> Zaraz znowu trzydziesty i możemy ulepszać. Ścisz telewizor. No. Nie idziemy do następnych diaksów. Mm, tutaj to w ogóle wykopałem fartem. Bo rozkopałem, chciałem zobaczyć, że jeszcze są. Wykopałem fartem, bo były pod żelazem, lol. Wow. Pod żelazem były. I tak, wykopałem żelazo i wow, znowu diaksy, mam chyba szczęście. I rozkopałem się tutaj jeszcze, myśląc, że jeszcze znajdę. A tutaj to już jest w ogóle burżuazja. Zobaczcie, redstone. Redstone mnie tu doprowadził. Bo tu była taka malutka dziurka. Tak jakby jaskinia, tylko tu. I wystawał jeden diaks. Się postanowiłem, żeby jeszcze dalej się kopał. To było kupę gravela. Bo to było tak. Tu sobie był redstone. O, tak jak teraz jest. Ja to po prostu wykopałem, nie? Tak jak teraz kopię. I tak kopię, kopię dalej. Patrzę, diaks wystaje. No i dobra, okopałem to tyle diaksów. Kopałem dalej. No dobra, węgiel znalazłem. Pokopałem się w prawo, następne diaksy. No i dosłownie to jest burżuazja. Dosłownie, że no kurde. Myślałem, że dosłownie... No, w niebo wzięty byłem. A teraz ja mam zapas diaksów na... O, ho, ho.
No bo w drzwiach gdzieś stanie i tam jest jeszcze kiełbasa.
Okej. Jeszcze to sobie wykopiemy. czterdzieści diaksów. A myślę, że czterdzieści trzy. Dobra, never mind. Może jeszcze gdzieś ominąłem. Możliwe, że gdzieś jeszcze ominąłem.
Jest złamana, tylko ją tak
Yy, lecimy dalej. Możliwe, że gdzieś ominąłem. Tam wykopałem. Tu też, tam też. Nie no, chyba wszystko.
Ona jest wyciągnięta na ze
Chyba tak. Tak, wszystkie. No to przeliczyłem się o trzy. A tu? Tu chyba nie. Nie, tu nie. No to mamy czterdzieści diaksów. Nieźle. Mm, dobra. Możemy moby włączyć. Dobra, teraz zanieśmy to do skrzynki, żeby nie było wtopy. dwudziesty dziewiąty level. Yy, w ogóle ty... Yy, pff, gdzie ja idę? Co ja robię?
Fuck yeah, pięćdziesiąt pięć diaksów. Aaa! I płytkę zdobyłem, tak, a to dlatego, że mam mob grinder, fuck yeah. Mm. Pokażę wam zmiany. Teraz. Tu zboże urosło. Tamtą budowę się na razie nie przejmujmy. Yy, I tak, skończyłem swoją szklarnię, no nie zupełnie, bo jeszcze takie bariery tu jeszcze nie dodałem, tych tabliczek. Ale gruntownie to tak, jeżeli chodzi o część pożyteczną, to skończyłem. Wszystko jest posadzone. Tu wszystko rośnie, już raz to zebrałem. Tutaj też już jest wszystko wsio zrobione. O, wszystko urosło, jak miło. Może zetniemy sobie to. Tak, kilofem. Kilof mam najlepszy. Okej. Dobra, zebraliśmy. I jeszcze tylko cocoa beans. Tutaj też. Ale wiecie co, nie, cocoa beansów nie będę zbierał. Yy, dobra. No to wszystko. Tutaj widzicie, tak farma jest. Mam nadzieję, że jest ok. Że wam się podoba, mi się podoba. Więcej miejsca tu nie potrzebuję. Yy, dobra, teraz idziemy do ostatniej rzeczy, którą wam chcę pokazać i kończymy odcinek. I napiszcie pod tym odcinkiem, co mam zbudować w następnym. Ale coś sensownego, nie takie typu posągi i tak dalej i tak dalej. No i tak, i widzicie, tu poda- powstała jakaś zarąbista budowla. Typu a la Keralis. <laughs> Budowlę Keralisa, ale nie, on mi w niczym nie pomagał. Ja to sam zbudowałem oczywiście, mam nadzieję, że wam się podoba. Takie morden, <laughs> jak to mój kolega mówi. A tak normalnie mówiąc to modern. Yy, budowla. To jest wejście do mob grindera. Takie nietypowe. Z farmą. Farma po prostu tu ładnie wygląda. Chciałem zapewnić miejsce. Yy, I tutaj po prostu jest coś takiego, tylko jeszcze tu. O, coś takiego zrobimy. O, trochę jedno mi się w dół kopu za dużo. Dobra, to później sobie dokończymy. Yy, no i tak, tam jest mob grinder. Też się zaraz do niego wybierzemy i to takie pomieszczenie cztery na cztery jest. Wewnątrz może to wygląda tak biednie, ale z zewnątrz już bogato. Mm, dobra, to my sobie zejdziemy, bo zaraz noc będzie.
Uuu, chyba się zrespiło troszeczkę. Tak. No i widzicie, to jest mój mob grinder. O, i są jakieś dwie dźwignie. O, oni są zamknięci. Tak, oni są zamknięci. Pająk jeszcze doszedł. Ym, no i to działa na takiej zasadzie. Dolne pistony. Ja sobie pociągam tu, to mi się otwieram dolne pistony. I to służy mi temu, że na przykład chcę sobie wziąć expa i itemy, które mi spływają. No to spływa mi to tu wszystko. Potem sobie to zamykam, a jak chcę pozabijać moby, to sobie otwieram to i proszę bardzo, zabijam. No wybuchaj, creeper, i tak nic nie zrobisz, jak wybuchniesz. O, nie widzicie? Zabiłem i nie wszystko do mnie poleciało, więc teraz górne pistony zamykam, dolne otwieram. O, wszystko wleciało. Dobra. Dolne pistony zamykam, górne otwieram. Okej, robię tak. I tak. I jak widzicie, wszystko mi wpływa w zasięg tego pistona. Sobie to teraz zamykam i biję dalej. O, nie jest git. No i dobra, mam nadzieję, że to wszystko. Yy, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, chociaż nic prawie tu nie robiliśmy. <clears throat> Aha, i Mob Grinder działa na takiej zasadzie, że są trzy poziomy, są trzy platformy, na których respią się moby. Yy, no one po prostu tam spływają potem wodą i zlatują mi tutaj. Banalne. Jeszcze sobie zabijemy. I właśnie w ten sposób dzisiaj zyskałem płytkę. O, i coś takiego. No i dobra. Yy, tu może jeszcze zamiast glowa bym sobie wpakował chesta. Ale nie, dobra. Dobra, damy radę. Yy, więc w tym odcinku to wszystko. Taka prezentacja zmian. Więc komentujcie, subskrybujcie mój kanał na YouTube. Jestem Oski pięć trzy cztery. Do zobaczenia w następnym filmie, jaki ukaże się na moim kanale. Więc na razie, cześć i czołem.